Nie unikasz prawa, lecz nosisz je w sobie. Stajesz się nim. Oto 12 praw karmy. Zrozum je, a zrozumiesz życie. 1. Wielkie prawo. Dostajesz to, co dajesz. Twoje myśli, słowa i czyny odbijają się echem. 2. Prawo kreacji. Życie się nie wydarza. Albo tworzysz, albo jesteś tworzony przez innych. 3. Prawo pokory. To, czego nie chcesz zaakceptować, będzie się powtarzać. Zaprzeczanie to wróg rozwoju. 4. Prawo wzrostu. Zmiana zaczyna się wewnątrz. Nie możesz kontrolować świata, ale możesz kontrolować siebie. 5. Prawo odpowiedzialności. Jesteś źródłem swojego życia. Obwinianie opóźnia postęp. Odpowiedzialność daje wolność. 6. Prawo połączenia. Każdy krok ma znaczenie. Żaden rozdział nie jest zmarnowany, jeśli doprowadził cię tutaj. 7. Prawo skupienia. Nie da się iść w dwóch kierunkach jednocześnie. Wybierz swoją drogę. Usuń rozproszenia. 8. Prawo dawania. Cokolwiek dajesz, wraca. Energia, czas, życzliwość, ból, wszystko krąży. 9. Prawo tu i teraz. Obecność to siła. Nie możesz zmienić swojej przeszłości, ale żyjąc nią możesz zniszczyć przyszłość. 10. Prawo zmiany. Historia się powtarza, dopóki nie wyciągniesz lekcji. Jeśli nadal boli, lekcja się nie skończyła. 11. Prawo cierpliwości i nagrody. Nic wartościowego nie przychodzi od razu. Konsekwencja przewyższa intensywność. Bądź cierpliwy i zdyscyplinowany. 12. Prawo znaczenia i inspiracji. Każde działanie ma znaczenie. Rób coś z intencją albo wcale. A oto najważniejsza część. Nie jesteś karany przez karmę. Jesteś przez nią kształtowany. Wybierz więc mądrze, kim się stajesz.